Moi drodzy, no i trafiliśmy do La Calle Perdidia, dzielnicy dzierżycieli. No i tutaj jest Cedric, który zaraz nas zaczepi i zagadnie.
You there! How did you find this place? Answer me!
Hej, ty, jak udało cię tu dostać? Odpowiadaj, szukam dzierżycieli, chcę się do nich przyłączyć i mi na to pozwoli. Kim jesteś?
I am Cedric Olsen. It is my duty to keep this place secret, <laughs> and your presence here indicates the wards on La Calle Perdida are not as strong as they should be. I warn you, if you are in any way sympathetic to the Inquisition, you shall find no friends here.
Jestem Cedric Alsen, to ja dbam o to, aby nigdy nie dowiedzieć się o lokalizacji tego miejsca. Twoja obecność tutaj świadczy o wystarczającej ochronie La Calle Perdidia. Ostrzegam cię i popierasz Inkwizycję, masz tutaj życzliwych sobie. Chcę się do was przyłączyć.
Oh? Perhaps you believe our lives to be somewhat adventurous or glamorous. <laughs> Know you that we exist here as hunted prey, always living in fear of the Inquisition. If that does not diminish your resolve, and you believe you have the courage to become part of the Wielders, then I suggest you forget you ever saw this place.
Dobra, przykro mi, ale muszę...
If you choose to speak of it, you will be hunted down and killed.
Spoko, zapomnij o tym miejscu. Uczciwie postanowię sprawy, żegnaj. Dobra, możemy się tutaj rozglądać. Ja nie będę chciał się przyłączać do dzierżycieli, ponieważ ja będę chciał zostać do dzierżycieli, ponieważ ja będę chciał zostać templariuszem, bo to ja w templariusz to jest klasa, która najbardziej nastawiona na umiejętności bojowe. I tutaj mamy pierwszy quest, który możemy uzyskać. Kiedy zbliża się do drzewa, coś słyszę, skrzypiono i trzeszczał się poruszało, to zabyła cisza. Być może to przez twoje instynkty Sylwana, jest coś w tym drzewie wydaje się dziwne. Co takiego? Jest tam kto? Skrzypienie nasila się, staje nieco głośniejsze. Proszę, wyjdź, chcę tylko z tobą porozmawiać. To tym bardziej nie da się pokazać. Jestem drzewem, które widzisz przed sobą. Gadające drzewo, co ci się stało? Kilka lat temu eksperymentowałem z nową recepturą na miksturę witalności. Niestety, zmienił potajemnie jej skład i po jej wypiciu zmieniłem się w drzewo. Natychmiast wypuściłem korzenie, już tu pozostałem. Kto zmienił ci miksturę? Moim zdaniem był to Relikan, wyrzutek z La Calle Perdidia i wróg dzierżycieli. Był kiedyś jednym z nas, aż odkryliśmy, że praktykuje zakazane sztuki. Wyłączyliśmy go z naszego stowarzyszenia, ponieważ jest to ohydnie mściwy typ, poprzysiągł nam zemstę. Naturalnie dramatyzując przy tym co niemiara, jak to on ma w zwyczaju, zakazaną sztukę. Nekromancja, magia służąca do poruszania zwłokami poprzez umieszczanie duchów cielesnych po zwłokach zmarłych. Duch wprowadzony do martwego ciała opanowuje jej i przekształca w silnego, niszczycielskiego potwora. Inkwizycja wykorzeniła większość nekromantów w trakcie piątej krucjaty. Relikan jakimś sposobem posiadł jednak tę wiedzę, studiując zaginione księgi. Opowiedz mi o Relikanie. Moim zdaniem zakazaną sztukę. Opowiedz mi o piątej krucjacie. W 1467 roku mroczny czarodzieje stworzyli kościany legion, armię nieumarłych, który wezwali zapomnienie masowych grobów krzyżowców. Nekromanci wysłali swoje wojska pod Europy. Statkom władowanym po brzegi kośćmi zagrozili także krainom za oceanem. W końcu powstrzymała ich potęga inkwizycji i pustynna magia zakonu Saladyna.
Powiem więcej o La Calle Perdida. La Calle Perdida to zaginiona ulica. 100 lat temu inkwizycja zakazała praktykowania heretyckiej magii. Skazali wielu niewinnych czarodziejów, którzy byli związani z duchami nieboskiej natury, bez względu na to, czy były one nieszkodliwe, czy tak groźne. Czarodzieje z Barcelony tworzyli zaginioną ulicę. Stała się ona schronieniem dla tych, którzy nie chcieli uciec z miasta i udać się na wygnanie. Czy można cię jakoś wyleczyć? Próbowałem pomóc wielu zdolnych czarodziejów. Dzieła Queen przez wiele lat przynosił różne mikstury, ale na marne. Nardo sądzi, że Relikan przyjął moją przeklął moją miksturę żywotności. Jeśli tak było naprawdę, musi on zdjąć klątwę po dobroci, albo zostać do tego zmuszony. Pomogę ci zdjąć tę klątwę. Doceniam twoją dobro, nie chcę na bezpieczeństwo. Relikan to nie tylko wyjątkowo nierozsądny człowiek, także potężny czarodziej, nawet jeśli lubuje się w różnych szeptach i ukrytych groźbach. Co więcej, praktykowanie nekromancji pozostawia nieuchronny uszczerbek na duszy i nekromanci do nie mają wiele poszanowania dla życia innych. Obawiam się, że nie będzie chciał zdjąć ze mnie tej klątwy. Jeżeli będzie prowadził rozmawiać, przygotuj się z góry na niechęć do rozmowy z jego strony, przy jednoczesnej gotowości do wyrządzenia ci krzywdy. Znajdziesz w głębi lasu na zachód do Barcelony. No i mamy questa, moi drodzy. Kolejnego. Kolejny zamek, który jest dla nas niestety zbyt skomplikowany na chwilę obecną, ale potem to się zmieni. W miarę jak będziemy rozwijać sobie umiejętność otwierania zamku. Okej, kogo my tu mamy? To jest zwykły dzierżyciel. To jest dzierżyciel, ale ten dzierżyciel ma dla nas questa. Witaj, wędrowcze, kryształ drugi jest gotowy. Zebrał swoją moc i można go użyć jeszcze raz. Zajrzyj głęboko w jego czeluści i daj mi znać, jeżeli chcesz wejść w jego promieniowanie. Kim jesteś? Jestem Jorge Van Dorga, do usług. Na Calle Perdida dbam o kryształ dróg. Pilnuję, aby spokojnie mógł on rozwijać swoją moc, a wyjaśniam jego zadanie nowym przybyłym. Co może mi powiedzieć o krysztale dróg? Kryształ dróg został zabrany z krainy śmiertelników, umieszczony w tym miejscu. Korzystamy z jego mocy, zdobywamy dzięki niemu wiedzę. Jeżeli kryształ ma wystarczająco dużo energii, potrafi zwiększyć jej zdolności poza te, z którymi owa osoba się urodziła. Nie wiem dlaczego działa tylko raz dla każdej osoby. Znajdują się inne kryształy dróg, które nie mają takich ograniczeń. Na świecie istnieje wiele różnych kryształów, których znajduje się magiczna moc. Jednak tylko zielone kryształy dróg mają nas taki wpływ. Moi mistrzowie wnioskują także, biorąc pod uwagę rezonans tego kryształu, że na świecie znajdują się jeszcze cztery zielone, takie zielone kryształy dróg. Wydaje mi się, że skorzystanie mocy wszystkich pięciu kryształów może przynieść niespotykane wręcz korzyści. Chcę odnaleźć te pięć kryształów dróg. Jeden z nich znajduje się tutaj, sądząc po twoim wyglądzie, wnioskuję, że jesteś poszukiwaczem przygód. Niepodobne kryształy rozrzucone są po całym świecie. Mimo szeroko otwarte, może je odnajdziesz. Nam się to nie udało, ale w końcu może nie możemy się ruszyć z tej unoszącej wyspy. Nasze możliwości są ograniczone, nieprawdaż? Mówiłem, że wcześniej kryształ zbiera swoją moc. Nie jesteśmy tego pewni, sądzimy, że kryształy dróg powoli czerpią swoją moc ze źródeł magicznej energii nawet samej ziemi. Zanim więc ten kryształ jest gotowy do użycia, mija wiele miesięcy. Całe szczęście większość obecnych tutaj osób korzystała, bo inaczej kolejka byłaby całkiem spora. Chcę spojrzeć w kryształ.
Cudownie, pozwól tylko, że obudzę jego duchy. Całe szczęście, że nie trzeba tak się zatkać innymi zielonymi kryształami, które lubią świecić śmiertelników. Nareszcie udało się dostwoić kryształ do twoich własnych energii. Dotknij go, a rozpocznie twoja podróż. No i dostaliśmy niewielkiego boosta do statystyk i kolejny quest. Dzięki temu. Bardzo fajnie. Tum, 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 tum. Dzierżyciel, ty nic mi nie powiesz, więc na razie nie chcę z tobą rozmawiać. Randomowi NPC nam niewiele powiedzą. Wolę rozmawiać z tymi, o których wiem, że mogą nam coś powiedzieć. A questy tutaj warto wykonać. Naprawdę warto. Dzierżyciel, czyli innymi słowy czarodziej. Tutaj co mamy? Dzierżyciel. Kolejny. I ogólnie tutaj jest jeszcze jeden quest, który możemy wykonać. Tylko nie wiem, czy mam wystarczającą ilość retoryki, żeby to wykonać. <laughs> Ale spróbujemy, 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 spróbować zawsze można. Czy jak to otworzę, to się bardzo na mnie obrazisz? Morgenstern, szukania celu i rzezi. Na sprzedaż. Od tej strony nie widziałem niczego. <laughs> Więc dobrze. Więc udajmy się dalej w górę. Teraz sobie tutaj skręcimy i tutaj jest tak zwany kryształ dróg. Porozmawiajmy z tobą. Jestem Pedro Girza, strażnik dróg, czarodziej z La Carde Perdida, strażnik dróg. Dbam o magiczne wyjścia, to bramy, które widzimy dookoła mnie. Dzięki temu może się dostać do różnych miejsc w Barcelonie i okolicy. I na przykład tutaj mamy przejście aptekarz w talencie, mistrz magicznym tworzeniu, czyli tego aptekarza, który nam pokazał tę dzielnicę. Dalej mamy tutaj przeogromne bogactwo i potęgę. I tutaj nie radzę się teleportować, bo to jest pewna śmierć. Póki co, na razie jesteśmy za słabi, bo to jest tutaj pewien specyficzny quest z tym związany, aczkolwiek jest on bardzo trudny i na razie nie będziemy w stanie go wykonać. Może pod koniec. Dalej, tutaj kolejne przejście. Horror czyha w kazamatach Inkwizycji, czyli do kazamatów Inkwizycji. Słona woda, ładunek ruch, czyli do dzielnicy portowej. La Carne Perdida ciągnie się nieskończoność, jednak można zobaczyć więcej. Tam, gdzie krzyżują się drogi. A to dokąd prowadzi Sejwol?
Moment. Albo nie, za chwilę to sprawdzimy. Ten dalszy ciąg La Carde Perdida. Ale fakt użycia kieszeni międzywymiarowej do rozszerzenia dzielnicy to moim zdaniem niezły pomysł. Dobra, tego użyjemy. No i dostaliśmy się w takie pewne niezwykłe miejsce. I tutaj jest dźwignia. W tym urządzeniu brakuje dźwigni. Która leczenie. I o tę dźwignię zapytajmy się tego kolesia teraz. Nie zdaję przypadkiem takiej małej dźwigni? Tak, ja znalazłem ją zaklinowaną w belce, możemy zatrzymać. Sądzę, że jest bardzo stara, więc opłać ją delikatnie. Dziękuję. No i jeszcze raz tutaj wejdźmy. I umieszczamy tą dźwignię dokładnie w tym miejscu. No i teraz odblokowaliśmy sobie pewnego rodzaju przejście. Zaraz pokażę wam gdzie. I będziemy mieli pewną fajną rozmowę. Tylko nie wiem, czy uda nam się przekonać tę postać do tego, czego byśmy chcieli. Zresztą za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi. Dzięki bogini, moje lamenty na nic się zdały. Bałem się już, że nikt mnie usłyszy. Błagam, muszę wydostać z tej wyspy. Od dawna tu przebywasz. Zdaje się, że od kilku dni, a nie jestem pewien. Ciemno grają umysł i nie mogę się z niej wydostać. Czy wiemy, nam idzie wojny ze smokami? Wojny ze smokami? O co chodzi? To okropna wojna, przeklęta czas krucjaty przeciw smokom burzy spustoszyły tę krainę, jak możesz o tym nie wiedzieć. Czyżbyśmy wygrali, kiedy byłem tutaj uwięziony? Ta krucjata skończyła się dawno temu. To za ulga, wreszcie pokój, co stało się okolicy? Smoki zniszczyły Barcelonę, czy je usłyszycie? Nie wiem, czy to twój szkielet? Taki szkielet, to jest znajomy jest tutaj nawet. Chcesz coś jeszcze dodać? Nie, nie, to niemożliwe. Powinieneś to opuścić to miejsce cieniu. Moja ma rację, bo rzeczony powłoki jest jak otwarta rana, nie mogę temu zaradzić. Odejdę i nie będę już niepokoił tego świata. No i to był krótki quest, wykonane. Szukaj dzierżycieli dla... A nie, to nie było zadanie, to była po prostu aktywna, to była po prostu ciekawa rozmowa, którą można było przeprowadzić. Jest tutaj coś? Nie, nie ma. Jest tutaj tylko jakaś energia duchowa tego gościa, ale to warto obczaić w ramach takiej ciekawostki związanej z La Carde Perdida. A teraz, moi drodzy, wyjdziemy sobie stąd, bo już tutaj wszystko zrobiliśmy i udamy się pomału do dzielnicy portowej, gdzie na samym początku chciałbym wam pokazać dwie rzeczy. W dzielnicy portowej znajdziemy też tego całego, jak on się tam nazywał, Alego Hubana.
Wychodzimy stąd. I oczywiście Inkwizycji nie będziemy wspominać o lokalizacji tej dzielni, bo tutaj mamy questy, a poza tym dzierżyciele to spoko ziomki, więc tym bardziej nie będziemy o nich wspominać Inkwizycji. Pum, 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 pum. Udajemy się teraz do dzielnicy portowej. Pokażę wam, dla kogo warto na wręcz należy zbierać czaszki utopców. Nawet powietrze tutaj cuchnie. Narzekający strażnik portowy. Okej, i tutaj jest ten gość, koleś, któremu możemy sprzedawać czaszki utopców. Handlarz rybami. Witam, jeżeli szukasz ryb, obawiam się, że nie mogę ci niczym służyć. Może później będę miał więcej szczęścia. Handlarz rybami bez ryb, co jest stało? Wraz przypłynę na deszczu zaoczne stworzenia, które pożarły większość ryb z oceanu i rzek w okolicy Barcelony. Co to za stwory? Nie wiem, nazwa jest mi obca. Brzmi mniej więcej jak utopiec. Nie mam wątpliwości do tego, że to potwory praktycznie zniszczyły wszystkie miejsca połowów w okolicy miasta. Te pływające szkolniki zrujnowały moje życie, ja muszę szukać nowego zajęcia. W jaki sposób zniszczyły twoje życie? Dobrze zniszczyły mój interes, zabiły brata. Było to miesiąc temu nad rzeką podczas wyprawy na ryby. Wyskoczyły spod wody i porzuciły mojego brata. Wciągnęły pod wodę i trzymali tak długo, aż utonął. Ja nie zdołałem go uratować. Powiedz mi jeszcze o swoim bracie. Mi Hermanu, mój brat i ja byliśmy na rybach nad rzeką za miasto. Parę go wodne stwory ściągnęły pod wodę. Mnie otoczyły, musiałem uciec. Chcę jeszcze o to spytać. Jak się nazywasz? Nazywam się Carlos de Soto, handlarzem ryb, choć ostatnie interesy są bardzo kiepskie. Tego interesy? Co to za stwory? I cóż to za nowe zajęcie? Rzeźbie cenną ozdobę czaszek tych wodnych bestii. Jeśli uda ci pokonać któregoś z tych stworów, z radością kupię od ciebie czaszki i powiedzmy 25 sztuk złota za każdą. Mam do sprzedania czaszkę utopca. Dum, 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 dum. No i sobie dorobiliśmy za czaszki utopca. Widzicie? 25 sztuk złota za sztukę to naprawdę, naprawdę niezła cena. A teraz udałbym się do warsztatu Leonarda da Vinci. I jeszcze z nim w tym odcinku porozmawiał. Jedną ciekawą rzecz wykonał. Senior...
So good to see that you found my workshop. Per favore, be careful in this place. There are many gears and moving parts, so many delicate machines.
Moje ojciec powitać mojej pracowni. Per favore, uważaj co robisz. Tutaj jest wiele przekładni chorych szczęścia i ci tyle delikatnych maszyn. Opowiedz mi o swoich machinach.
My machines are my tools, inventions to help me build more devices and unlock the mysteries of the natural and supernatural.
Be careful when you walk about my workshop. Some of these machines have minds of their own.
Moje maszyny to narzędzie, dzięki nim mogę konstruować więcej narzędzi, odkrywać tajemnice świata natury i tego nadprzyrodzonego. Uważaj, kiedy jesteś mojej pracowni, której mają swój rozum. Maszyny mają swój rozum.
To make the machines run, I infused them with magic spirits. Some of these spirits are more temperamental than others. One in particular, the steam engine, causes me grief to no end, and I haven't been able to finish my latest invention.
Aby uruchomić machinę, nasycam ją magicznymi duchami. I niektóre z tych duchów mają silniejszy temperament, inne słabszy, szczególnie jeden, maszyna parowa. Prawie mi ją rozpaść, nie mogę ukończyć mojego najnowszego wynalazku. Powiedz mi o swoim najnowszym wynalazku.
I purchased a Chinese crossbow design from Wang Choi that allows for rapid, repeating fire. Of course, I made some improvements on the design, but I will need help to complete it.
Wang Choi sprzedał mi plan chińskiej kuszy, która może oddawać szybkie, powtarzające strzały. Udało mi się znaleźć parę poprawek, będą potrzebować pomocy i ukończę. Pomogę ci ukończyć kuszę.
Perfecto! To complete the design, I'll need help gathering some of the final components. Unfortunately, I need the steam engine to create some special gears, but <laughs> it isn't speaking with me. Perhaps you could convince it to help us.
Przekonam maszynę parową, aby zrobiła przekładnię. Spoko. I co to jest za maszyna? Tu jest maszyna parowa. No, gościa pracująca maszyna, kiedy dużo upradzony kół zębaty i części mechanicznej. Bo całej maszyny widzę dwa kolorowe przyciski, a dziwną dźwignię. Wciśnij żółty przycisk. Oj, wciśnij niebieski przycisk i...
No, not that button!
A, idź, będę musiał sprawdzić w solucji.
There. That should fix it. Now, don't touch the machine again. It has a nasty temper.
Dobra. Będę musiał sprawdzić w solucji. Hehehe. Co należy zrobić, żeby uzyskać przekładnię?
Always a pleasure to see you, my friend. My machine.
Opowiedz mi o swoim machinie.
To make the machine, it's rather embarrassing, you see, but the steam engine is upset at me over some creative differences.
Dobra, to mówiłeś.
It believes that it is a great inventor and that I'm its apprentice. Serves me right for using a fire elemental as the power source. But it really does generate a good deal of steam.
Widzisz, to tak krępujące maszyna parowa i mamy nieco zmian zdane na pewien temat, ale wiesz, że jest wielkim wynalazcą, ja zaś mam być jej uczem. Dobrze i służy dzięki użyciu żywiołaka ognia jako źródła mocy rzeczywiście wytwarza świetną parę. Chcę jeszcze o coś spytać.
See, my friend, what would you like to know about?
Kto mógł nasłać na mnie morderców?
Certainly no friends of yours.
Dobra,
I think you understand. See, my friend, what would you like? Arrivederci.
Dobra, na te tematy już rozmawialiśmy, więc ja chcę jeszcze pokazać wam jedną szczególną rzecz. Mianowicie tutaj mamy taki ten zakurzony, zabawka konik, odkurz zabawkę. Po odkurzeniu zabawki widzimy, że na jej podstawie znajduje się napis dla Ceca, mojego dziecięcego rumaka. I teraz podchodzimy tutaj, moi drodzy.
I widzisz ogromne organy z rzędem czarnych i białych klawiszy. Na plakietce pod napisami miałem wiola organista. Z lewej strony instrumentu znajduje się korbka, gdzie jego środku ciche brzęczenie. Przekręć korbkę. Korbka obraca się, nadając naciągając przepełnione klawiszy struny. Brzęczenie robi coraz głośniejsze, aż w końcu organu wydobywa się wysoki głos. Dziękuję za nastrojenie, miecz się trochę płaska. Potrafisz mówić? Mój głos swoją ci, którzy chcą tworzyć i komponować. Jestem muzą, ducha artystycznej ekspresji. Kiedy Leonardo swoją wiolę organistę, przylgnęłam do niej tak, jak pszczoły lgną do miodu. Złapiała słodkość tego cudownego instrumentu. Proszę, skomponuj utwór. Czym jest wiola organista? I to jest najnowszy wynalazków Leonarda, instrument muzyczny, i smyczek, i struny, mistyczne urządzenie, które z każdą nutą płynie ku niebiosom cudowna pieśń. Kiedy Leonardo przygotował projekt tego instrumentu, błagałam go, aby mogła mu pomóc w pracy nad tym wynalazkiem, mogła stać jego częścią i czyjeś pieśń. Tu do tej pory wciąż zachwycona cudem, jaki jest wiola organista. Chcę skomponować utwór. C, E, C, C, A. Organy drżą lekko, klawisze delikatnie świecą. No i nas teleportuje tutaj. I mamy tutaj skrzynki. Pierwszej znajduje się złoto, 78 sztuk i 69. Ale niestety część będzie zamknięta i część będzie trudna do otworzenia. Szczególnie te questowe. Naszyjnik elektrycznej rzezi, który będzie na sprzedaż. Bo nie korzystam z elektryczności. O, dostaliśmy też przedmiot pod tytułem Kościane berło. To jest artefakt związany z nekromancją. Waga 0. I akurat jeżeli decydujemy, ciężkie koła i odsłonięte wieżyczki, znaczy wskazuje przeznaczenie kopia cudem budą, będzie sprawia wrażenie, gdy zostaje już skończony, jest w stanie wyrządzić poważne uszkodzenia swoim celom. I tutaj mamy...
Bravissimo! A moving performance on the viola organista, I should say. I know you are extremely clever, but I suppose I should watch you a bit more closely, eh? <laughs> You might as well look around and pry into my secrets. Try not to break my siege engine. That one is particularly dangerous.
Spoko. Ale jak na razie widzę, że większość skrzyń tutaj mogłem otworzyć. Ta jest zamknięta, chyba nie będę w stanie jej otworzyć. O, będę w stanie. Jakie buty dostaliśmy? Powiedzcie, że to są buty żywej rtęci. A nie, buty dźwigania ładunków przydadzą się dla mojej postaci, bo 50 punktów udźwigu to jednak sporo.
Dlatego warto to mieć w ekwipunku. Okej, czyli wszystkie cztery skrzynie tutaj otworzyliśmy. Możemy wracać. Tutaj się teleportować, tutaj zrobię save'a i zakończę odcinek. I sprawdzę, moi drodzy, jak zrobić te przekładnie na maszynie parowej. Co trzeba wcisnąć, żeby po prostu tę kuszę dostać dla siebie. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.